Na zdrowie. Przepraszam, na zdrowie. Jedzenie było wspaniałe. Poproszę rachunek. Dziękuję, bardzo nam smakowało, było pyszne. Dziękuję. Chwileczkę. Płacimy 575 rupii. Wszystko pięknie, ale gdzie mój portfel? Ty go miałeś. Sprawdź w torbie. Skąd by się tam miał wziąć? Sprawdź, nie mam portfela. Nie, nie mam go w torebce. To gdzie jest? Jak to? Nie masz portfela? Nieważne na razie, zapłać mu. Ale ty wszystko zaplanowałeś, więc nie wzięłam pieniędzy. Nie masz pieniędzy? Ale to po co ci taka wielka torba? Co?